Czy wiesz, jaki jest największy problem z głupotą? Osoba, której ona dotyczy, rzadko zdaje sobie z tego sprawę. Możesz być inteligentna, oczytana, mieć dobre wykształcenie i nadal popełniać podstawowe błędy, które rujnują twoje życie. W buddyzmie zen mówi się, że głupota nie polega na braku wiedzy, ale na powtarzaniu tych samych szkodliwych schematów. To jak błądzenie we mgle, przekonanie, że idziesz w dobrą stronę, podczas gdy tak naprawdę kręcisz się w kółko. Wyobraź sobie pewną sytuację. Poznajesz kobietę, która ciągle narzeka, że wszyscy ją wykorzystują, mężczyźni ją zdradzają, przyjaciółki knują za plecami, a szef nigdy nie docenia jej pracy. Każda rozmowa to jeden wielki dramat. A teraz pomyśl przez chwilę, czy naprawdę to świat jest przeciwko niej, czy może to ona od lat powiela te same wybory, wpadając w te same pułapki, a potem dziwi się, że rezultat jest zawsze taki sam. Głupota to nie tylko brak rozsądku, to także ślepe trzymanie się przekonań, które prowadzą donikąd. To ignorowanie sygnałów, które życie wysyła nam każdego dnia. I wiesz, co jest najgorsze? Im dłużej ktoś tkwi w tych schematach, tym bardziej wierzy, że nie ma innej drogi. A teraz pytanie do ciebie. Czy masz odwagę spojrzeć na siebie z boku? Nie zrozum mnie źle. Ten film wcale nie powstał po to, aby kogokolwiek oceniać. Chodzi o to, by pomóc tobie dostrzec pewne wzorce, które mogą działać przeciwko tobie. Schematy myślenia i zachowania, które sprawiają, że życie jest trudniejsze niż mogłoby być. Być może nigdy się nad nimi nie zastanawiałaś, albo może gdzieś w głębi duszy czujesz, że coś cię ogranicza, ale jeszcze dokładnie nie wiesz co. Temu właśnie dzisiaj przyjrzymy się sześciu oznakom kobiety, która nieświadomie podcina sobie skrzydła. Nie chodzi o inteligencję, wykształcenie czy elokwencję. Chodzi o sposób, w jaki podchodzisz do życia, relacji, własnych emocji i wyborów. Niektóre z tych oznak mogą cię zaskoczyć, inne mogą być trudne do zaakceptowania. Ale jeśli chociaż jedna z nich wyda się tobie znajoma, potraktuj to nie jako krytykę, ale jako okazję do zmiany. W buddyzmie zen mówi się, że prawdziwa mądrość zaczyna się tam, gdzie kończy się iluzja. Zakończmy więc ją wspólnie i przejdźmy do omówienia pierwszej oznaki. Przedkładanie wyglądu ponad charakter. Wyobraź sobie, że poznajesz kogoś, kto na pierwszy rzut oka wydaje się mieć wszystko. Nieskazitelny wygląd, dopracowany styl, idealnie ułożone życie, które tak bardzo lubi na prawo i lewo eksponować.
Wszystko w tej osobie krzyczy: mam kontrolę, wiem, co robię, patrzcie na mnie. Ale potem zaczynasz dostrzegać coś niepokojącego. Gdy rozmowa schodzi na głębsze tematy, napotykasz pustkę, żadnych refleksji, żadnych przemyśleń, poza tym, jak być lepszym w oczach innych. Tak jakby cała energia tej osoby była skupiona wyłącznie na tym, jak wygląda, a nie na tym, kim naprawdę jest. W dzisiejszym świecie jest to niezwykle częste zjawisko. Tak bardzo przywiązujemy się do swojego wizerunku, że zapominamy o tym, co naprawdę nas definiuje. Społeczne uznanie, polubienia w mediach społecznościowych, komplementy. Wszystko to potrafi uzależnić. Ale co się stanie, gdy ta uwaga nagle zniknie? Filozofia Zen mówi, że przywiązywanie się do zewnętrznych rzeczy prowadzi do cierpienia. Mistrzowie Zen uczą, że uroda i wygląd to tylko przemijające zjawiska, jak fale na powierzchni oceanu. Przypływają, by za chwilę znowu odpłynąć. Można na nie patrzeć, można je podziwiać, ale przywiązywanie się do nich może być ryzykowne, ponieważ prędzej czy później ulegną zmianie. Pomyśl o tym w ten sposób. Wygląd to tylko opakowanie. Możesz mieć najpiękniejsze pudełko, ale jeśli w środku jest puste, jego wartość jest złudna. Zastanów się, jak często spotykasz ludzi, którzy zachwycają tym, jak się prezentują, ale gdy przyglądasz się im bliżej, okazuje się, że ich słowa nie mają treści, a czyny nie idą w parze z tym, co prezentują na zewnątrz. Nie zrozum mnie źle. Nie chodzi o to, aby przestać o siebie dbać. Wygląd ma znaczenie, ale nie powinien on być wszystkim, co masz. Tak naprawdę najważniejsze jest to, kim jesteś, gdy nikt nie patrzy. Jak traktujesz innych? Jakie wartości nosisz w sercu? Czy twoje słowa i działania są spójne z tym, co naprawdę myślisz? Czas w końcu i tak zrobi swoje, uroda przeminie, ciało się zmieni, pojawią się zmarszczki. Jeśli jedynym fundamentem twojej wartości jest wygląd, w pewnym momencie poczujesz głęboką pustkę. Zamiast więc nieustannie pytać, jak widzą mnie inni, spróbuj zadać sobie inne pytanie, które brzmi, jakim człowiekiem się staję. To właśnie w tej odpowiedzi kryje się twoja prawdziwa wartość, niestabilność emocjonalna i przesadna reakcja. Wyobraź sobie, że jedziesz autobusem, a ktoś niechcący trąca cię łokciem. W pracy miałaś ciężki dzień, a ta drobna sytuacja jedynie dolewa oliwy do ognia, sprawiając, że natychmiast zalewa cię fala gniewu.
Czujesz, jak narasta w tobie frustracja, twoje myśli zaczynają buzować, a w twojej głowie pojawiają się same negatywne scenariusze. Albo wyobraź sobie inną sytuację. Ktoś zwraca tobie uwagę w zupełnie neutralny sposób, ale ty odbierasz to jako atak i zaczynasz się bronić, podnosząc głos, mimo że druga osoba wcale nie miała złych intencji. Czy takie momenty nie wydają się znajome? Ludzie, którzy pozwalają, by ich emocje przejmowały nad nimi pełną kontrolę, często nie zdają sobie sprawy, że w ten sposób oddają swoją moc w ręce zewnętrznych okoliczności. Gdy świat zewnętrzny steruje twoimi reakcjami niczym marionetką, przestajesz być panem swojego losu. Energia, którą wysyłasz, zawsze do ciebie wraca. Jeśli większość czasu wibrujesz w stanie chaosu, w zamian również dostajesz chaos. Jeśli rezonujesz spokojem, twoja rzeczywistość także zaczyna się harmonizować. Mistrzowie Zen od wieków podkreślali, że siła człowieka nie leży w tym, jak głośno krzyczy, ale w tym, że potrafi zachować ciszę nawet w obliczu burzy. Ktoś, kto wpada w gniew z powodu najmniejszych niepowodzeń, nigdy nie osiągnie prawdziwego spokoju, ponieważ jego równowaga zależy od zewnętrznych okoliczności, a te przecież nieustannie się zmieniają. To, co odróżnia ludzi o silnym umyśle od tych, którzy łatwo tracą kontrolę, to zdolność do świadomego wyboru reakcji. Wyobraź sobie człowieka, który stoi w ulicznym korku. Wie, że będzie spóźniony, lecz zamiast się frustrować, bierze głęboki oddech, puszcza swoją irytację i uśmiecha się do siebie, ponieważ wie, że jego emocje nie zmienią sytuacji na drodze, ale mogą zmienić jego własny stan ducha. Porównaj go z kimś, kto w tej samej sytuacji klął pod nosem, trąbił i wściekał się, wprawiając swoje ciało w stan napięcia, który nie tylko niczego nie rozwiązuje, ale wręcz przyciąga więcej negatywnej energii. W rzeczywistości emocje to tylko energia przepływająca przez ciało. Jeśli pozwalasz, by to one tobą rządziły, stajesz się ich niewolnikiem. Ale jeśli nauczysz się je obserwować, zamiast od razu działać pod ich wpływem, zaczniesz dostrzegać, że to ty masz wybór. Nie zrozum mnie jednak źle. Spokój nie oznacza tłumienia emocji. Oznacza umiejętność niepoddawania się im. Kiedy pojawia się złość, strach czy smutek, zamiast od razu reagować, można zrobić krok w tył, przyjrzeć się im z boku i zdecydować, czy naprawdę warto pozwolić im przejąć kontrolę. Następnym razem, więc gdy poczujesz, że emocje przejmują nad tobą kontrolę, zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie. Czy to ja steruję swoimi reakcjami, czy może pozwalam, by to one sterowały mną?
Bo prawdziwa mądrość polega nie na tym, by nie czuć, ale na tym, by świadomie wybierać nasze reakcje. Oznaka trzy. Unikanie i ignorowanie odpowiedzialności. To jedna z tych rzeczy, których nikt nie lubi słyszeć, ale która ma ogromne znaczenie. Przyznanie, że to my sami jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie, może być kosmicznie trudne, zwłaszcza jeśli do tej pory unikaliśmy odpowiedzialności. O wiele łatwiej jest powiedzieć, to nie moja wina i wskazać palcem na coś lub kogoś innego. Znasz takie osoby? Mowa o takich, które zawsze mają gotowe wytłumaczenie na to, czemu coś im nie wyszło. Oczywiście nie z ich winy. Czasem obwiniają swojego szefa, innym razem system, partnera, rodziców, a czasem nawet zwykłego pecha. Gdyby tylko życie łaskawie ich traktowało, wszystko wyglądałoby zupełnie inaczej. Rzeczywistość jednak sprowadza nas na ziemię. To fakt. Nikt z nas nie ma kontroli nad wszystkim, co się dzieje. Tak, czasem życie jest niesprawiedliwe. Czasem ktoś dostaje lepszy start. Czasem okoliczności naprawdę działają przeciwko nam. Ale i tak najważniejsze pytanie brzmi, co mogę w tej sytuacji zrobić? Filozofia Zen uczy, że przywiązanie do tego, co było i szukanie winnych jest jak próba zatrzymania nurtu własnym rękami. Nie ma to sensu. Woda i tak popłynie dalej. Tym właśnie zamiast skupiać się na tym, czego nie da się zmienić, mistrzowie Zen koncentrują się na tym, co można zrobić tu i teraz. Wyobraź sobie, że masz w pracy ciężki okres. Możesz narzekać na szefa, na rynek pracy, na gospodarkę. Nie sprawi to jednak, że twoja sytuacja się poprawi. Zamiast tego możesz spróbować spojrzeć na tę sytuację z innej perspektywy i zadać sobie pytanie, jakie mam opcje? Może nauczyć się nowej umiejętności? Może warto zmienić podejście? Może warto poszukać innych możliwości? Zamiast czekać, aż coś magicznie się odmieni. Ludzie, którzy nie biorą za siebie odpowiedzialności, są jak spóźnione osoby stojące na peronie, skarżące się, że pociąg już odjechał. Tymczasem ludzie, którzy biorą sprawy w swoje ręce, albo szukają innego pociągu, albo budują własny tor. Tak naprawdę każda wymówka, każda próba obarczenia winą świata zewnętrznego jest jak drobny akt oddania swojej własnej siły w cudze ręce. Widzisz, ponieważ jeśli faktycznie uznasz, że wszystko zależy od czegoś poza tobą, to znaczy, że nie masz żadnego wpływu na swoje życie. A to po prostu nieprawda. Mądrość Zen mówi jasne.